To nie jest tak, że Tusk został wtłoczony w warunki polaryzacji. Tusk wymyślił, ja dokładnie wiem kiedy, rozmawiałem z nim na ten temat wtedy, prawda?
Ten fragment wywiadu z Janem Marią Rokitą, byłym prominentnym politykiem Platformy Obywatelskiej, byłym bliskim współpracownikiem Donalda Tuska, wywołał prawdziwą burzę. Obwieszczono, że Jan Maria Rokita ujawnił głęboko skrywaną tajemnicę Donalda Tuska i jego prawdziwą twarz. A ja się zastanawiałem, czy to rzeczywiście jest jakiekolwiek zaskoczenie, czy to rzeczywiście jest i była jakakolwiek tajemnica. I o tym w dzisiejszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Najpierw jednak tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że je lajkujecie, za to, że tworzą Państwo tak niezwykle interesujące i inspirujące dyskusje w komentarzach pod moimi materiałami. Za to wszystko Państwu bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję, zwłaszcza że licznik subskrybentów stale rośnie. Subskrybentów jest już blisko trzydzieści sześć tysięcy, co odczytuję jako zobowiązanie do jeszcze bardziej wytężonej pracy, ale także pośredni dowód na to, że przynajmniej części z Państwa odpowiadają moje materiały, odpowiadają moje formaty i za to wszystko Państwu chciałbym bardzo serdecznie podziękować, zwłaszcza że jest to wyjątkowy komentarz, ponieważ jest on nagrywany i publikowany w ostatni dzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc tym bardziej Państwu bardzo serdecznie dziękuję. No ale jak rzekłem, pora powiedzieć kilka słów na temat wywiadu i komentarzy do wywiadu z Janem Marią Rokitą, który ukazał się w, na kanale YouTube P C H dwadzieścia cztery Polonia Christiana, gdzie Jan Maria Rokita powiedział między innymi tak.
To nie jest tak, że Tusk został wtłoczony w warunki polaryzacji. Tusk wymyślił, ja dokładnie wiem kiedy, rozmawiałem z nim na ten temat wtedy, prawda? Spierałem się z nim na ten temat. Tusk wymyślił koncept radykalnej polaryzacji i budowania nienawiści wobec PiSu, a konkretnie wobec braci Kaczyńskich wtedy. Jeszcze zaraz w okolicach, mniej więcej dwa tysiące, przed, jeszcze przed dwa tysiące piątym rokiem. W dwa tysiące piątym roku uznał, że to jest, i to był ten kluczowy moment, że to jest zadanie totalne, że to trzeba robić cały czas, prawda? I że trzeba w związku z tym szukać najrozmaitszych sposobów, insynuacji, wszystkiego, prawda? Wtedy wymyślił Palikota, który miał tę metodę zastosować w praktyce, prawda? Ja przypominam panom, że na przykład wtedy, kiedy Prezydent Lech Kaczyński był najbliżej zaproszenia Ukrainy do NATO w Bukareszcie w dwa tysiące ósmym roku, bo przekonał do tego Busha, prawda? Udało mu się tam sukces odnieść. To w tym samym czasie na polecenie Tuska w Warszawie Palikot zwołał konferencję prasową, w której oświadczył, że cały świat poszukuje w Bukareszcie prezydenta Polski, który się zamknął od kilku godzin w klozecie i nie chce z niego wyjść, bo się boi i że on apeluje, żeby go tam... Prawda? Przykład, który mam pierwszy z brzegu. Więc to jest ta metoda. I Kaczyński, PiS, próbuje potem pod wpływem okoliczności do tej metody się dostosować. Nigdy tego nie potrafił zrobić, dlatego że oni nie osiągnęli ani połowy perfekcji w tej dziedzinie, prawda? Tej połowy nawet tej totalności. Znaczy Tusk jest człowiekiem, który pewne rzeczy robi na sposób totalny. Kaczyński nie jest zdolny do robienia rzeczy na sposób totalny.
Słowa Jana Marii Rokity bardzo szybko obiegły media społecznościowe i media tradycyjne, przynajmniej te elektroniczne. Bardzo szybko wskoczyły na nagłówki mediów, zwłaszcza prawicowych, konserwatywnych, które obwieściły, że Jan Maria Rokita zdradził głęboko skrywaną tajemnicę Donalda Tuska i pokazał jego prawdziwą twarz. Ja, jak wspomniałem na wstępie, zastanawiałem się, czy to rzeczywiście jest taka tajemnica. No bo chyba niekoniecznie, szanowni państwo, dla każdego, kto wnikliwie, powtarzam, wnikliwie obserwował polską politykę na przestrzeni ostatnich lat, ale przede wszystkim dekad, było jasne, że rola Donalda Tuska jest bardzo, ale to bardzo daleko idąca, jeśli chodzi o podział społeczeństwa i wytworzenie tej polaryzacji, która jest toksyczna dla całego naszego społeczeństwa i państwa polskiego. Ba, jest to rola kluczowa. Dziś oczywiście wiemy więcej niż wiedzieliśmy przed laty, ale już wtedy intuicyjnie można było pewne rzeczy wskazać. Już wtedy było bardzo wyraźnie widać, że Donald Tusk dał przyzwolenie na atakowanie, na dehumanizowanie politycznych przeciwników, na szyderstwa, na kpiny i to idące dużo dalej niż tradycyjna walka polityczna. To premier Donald Tusk mówił o moherowych beretach, co przecież było takim pogardliwym określeniem w stosunku do wyborców Prawa i Sprawiedliwości, nawiązaniem też do rodzin Radia Maryja. To Donald Tusk tak naprawdę hodował Janusza Palikota, pana Stefana Niesiołowskiego. To Donald Tusk posługiwał się nimi niczym narzędziami. To oni tak naprawdę robili za niego tę brudną robotę. To oni opluwali, to oni obrzucali kalumniami, obrzucali łajnem politycznych przeciwników i tych wszystkich, dla których Donald, których Donald Tusk wskazał. I tak było przez lata. Przez lata to było przecież tajemnicą Poliszynela, że Donald Tusk się na to zgadza, no bo przecież gdyby się nie zgadzał, no to to wszystko nie miałoby miejsca. Potem oczywiście to wszystko się tylko coraz mocniej i mocniej nakręcało. I to jest normalne psychologiczne zjawisko, ale początków i źródeł należy szukać bez wątpienia u Donalda Tuska. I jak wskazuje Jan Maria Rokita, w decyzji, którą podjął, by nakręcić tę polaryzację, bo polaryzacja to też jest znany proces w politologii, na ogół sprzyja największym, to po- pozwala im zagospodarować emocje, zagospodarować elektorat. I Donald Tusk stwierdził, że jest to dla niego bardzo pomocne, bardzo efektywne. I przez lata rzeczywiście brnął w to nakręcanie emocji. Pamiętają Państwo doskonale wszystko to, co działo się wokół pierwszego rządu Prawa i Sprawiedliwości, co działo się wokół e, świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego i Marii Kaczyńskiej. Cały ten przemysł pogardy. To Donald Tusk był autorem przemysłu pogardy. On był jego pomysłodawcą. On był tak naprawdę de facto człowiekiem, który na to wszystko pozwolił. Ba! I pozwala dalej. Zmieniło się tylko jedno. Od pewnego czasu Donald Tusk już właściwie nie używa półśrodków. Donald Tusk już nie potrzebuje pośredników. Donald Tusk już nie potrzebuje narzędzi. Donald Tusk wziął na siebie rolę tarana, rolę takiego hejtera, hejtera internetowego, hejtera także w realu. Przecież to widać po jego konferencjach, widać to po jego wypowiedziach, widać to po jego konferencjach prasowych. To wszystko jest doskonale widoczne. Oczywiście pewnym majstersztykiem było też to i taką socjotechniką, wzmocnioną oczywiście propagandą, by przerzucić tę całą odpowiedzialność na drugą stronę, to znaczy z ofiary zrobić kata i stwierdzić, że to winne jest Prawo i Sprawiedliwość tym wszystkim podziałom, że to ci wstrętni bracia Kaczyńscy są winni tym podziałom, że to oni doprowadzają do wojny polsko-polskiej. Ile lat byliśmy karmieni taką propagandą. I dziś Jan Maria Rokita w wywiadzie dosyć nieoczywistym, niezwykle interesującym, całość Państwu polecam, mówi, przypomina o tym, jak to wszystko się zaczęło. Ale ja pamiętam wiele takich wypowiedzi, pamiętam też wiele książek. Wystarczy czytać chociażby byłych współpracowników Donalda Tuska, wystarczy poczytać, co mówił Paweł Piskorski, co mówili także inni współpracownicy, ludzie, którzy współpracowali z Donaldem Tuskiem. To, jaki, jako, jaki, jakie metody przyjął, to jaki, jaką strukturę tak naprawdę utworzył w Platformie Obywatelskiej. I dla każdego, kto to obserwował, było to jasne, że Donald Tusk de facto podzielił społeczeństwo, był autorem, pomysłodawcą tej głębokiej, ale to głębokiej polaryzacji. Dziś to oczywiście wiemy na pewno. Żeby była jasność, to nie jest tak, że Prawo i Sprawiedliwość to są wyłącznie owieczki. Nie, Prawo i Sprawiedliwość też ma tutaj dużo za uszami.
Prawo i Sprawiedliwość też bardzo często odpowiadało zbyt mocno, ale nie zmienia to faktu, że tutaj nie ma żadnego symetryzowania, że tu winy absolutnie nie rozkładają się po połowie, że nie mamy do czynienia z równowagą. Nie, jeśli chodzi o Donalda Tuska i Prawo i Sprawiedliwość, mamy wyraźny przechył na Donalda Tuska, już nie mówiąc o tym, co wydarzyło się bezpośrednio po katastrofie smoleńskiej. Te haniebne komentarze, cała ta tłuszcza, która była podsycana na krakowskim przedmieściu, wszystko to, co wydarzyło się w bezpośrednich dniach i tygodniach po katastrofie smoleńskiej. Za to wszystko był odpowiedzialny Donald Tusk i jego najbliższe otoczenie. I dziś przypomina o tym Jan Maria Rokita i warto, szanowni państwo, o tym pamiętać, zwłaszcza u progu nowego roku, bo my cały czas jesteśmy poddawani tego typu propagandzie, cały czas jesteśmy poddawani tego typu insynuacjom. Teraz też Donald Tusk próbuje nas do tego przekonać. Tyle tylko, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty czy dwa tysiące dwudziesty piąty to nie jest, szanowni państwo, rok dwa tysiące chociażby piąty, czy nie mówiąc już o latach późniejszych. Nie, wiele się zmieniło i społeczeństwo też się zmieniło i mam wrażenie, że coraz więcej ludzi dostrzega tę prawdziwą twarz Donalda Tuska, o której przypomniał Jan Maria Rokita. Karol Gac, kłaniam się Państwu.